No hej kochani, jest mi koniec. Dawno nie było recenzji, prawda? Najwyższa pora. Więc tak, na przełomie stycznia i lutego były się odbyły u nas, byli się odbyli górnolotni. I myśmy tam byli. I ja tam byłem, i Ania tam była. I był też Adam Bielecki, autor, współautor, autor tejże książki, Bez Śladu. A tu o, moment, jak Ania, widać, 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 widzicie, o, jak Ania ma dedykację podpisywaną, a tu onaż dedykacja właśnie jest. I teraz o książce, wróćmy do niej. Słuchajcie, hałasami się nie przejmujcie, syn robi sobie remont na górze. I teraz wiecie, książka bardzo ciekawa. Książka świetnie pisana. Książka, która przykuwa. Książka, którą można przeczytać w zasadzie w jedną noc, jak się dobrze przysiądzie. Aczkolwiek ja padałem. Bywa, ale nie z racji na książkę, tylko z racji na moje własne zmęczenie. Więc jeszcze raz. Bez Śladu, Adam Bielecki i Dominik Szczepański. Książka pisana przez sportowca. I to jest jedyny zarzut, który mam do tej książki, <laughs> ponieważ ja nie jestem sportowcem. Dla mnie góry, dla mnie wędrówka, to góry to właśnie wędrówka, góry to trekking, góry to poznawanie nowych miejsc. Dla Adama Bieleckiego jest to łojenie nowych ścian, nowych szczytów, wyczyn sportowy, zapis. Ja go nawet rozumiem. Za to dostaje pieniądze od sponsorów. To można pokazać. Kolejna droga trekkingowa, kolejne coś. Ciężko będzie sprzedać, ale kolejny wyczyn w górach, kolejne wejście w lodospad, kolejne przewieszki, kolejne niesamowite zdjęcia. Tak, to można dobrze sprzedać, to się sprzedaje reklamowo, więc ja go doskonale rozumiem. A teraz wracamy do książki. Zapis kilku lat życia, zapis mnóstwa przygód, zapis bardzo szczery, zapis, który może nie musi, ale może rozwiać niejedną wątpliwość, niejedną legendę odnośnie polskiego świadka himalajskiego, alpinistycznego, wspinaczkowego w ogóle. Książka, która wiele mówi o autorze, wiele mówi też o jego towarzyszach, wiele też mówi o ludziach, którzy mu w życiu towarzyszyli. Wiele mówi też o Polskim Związku Alpinizmu, o Tym wszystkim, czego my nie widzimy tak na wprost. Co ważniejsze, nie jest to książka rozliczeniowa. A skoro nie jest to książka rozliczeniowa, to znaczy, że jest to książka, która nikogo nie oskarża. Nikogo nie oskarża, nad nikim się nie wymądrza. Książka, która stale stara się mówić tylko i wyłącznie o autorze, o jego przygodach i jego widzeniu na świat. Dlatego jest to książka bardzo dobra, książka, którą się naprawdę świetnie czyta. Tytuł Bez śladu. <laughs> Mieliśmy tutaj z Anią różne czytanie tego, różne rozumienie tego tytułu Bez śladu. Mój jest mój, Ani jest Ani. Nie wiemy, co miał autor na myśli. Być może tak jest dobrze. Na pewno ja wam nie powiem, jakie jest moje myślenie, domyślcie się sami. Nie domyślcie mojego myślenia, tylko myślcie, co autor miał na myśli. Jeszcze raz polecam. Bez śladu, Adam Bielecki. Książka jest dostępna, 90 zł. Książka jest dostępna, zdaje się, w różnych miejscach, chyba w Empiku, Ania kupowała, nie jestem pewien. A najfajniej to wyczaić gościa, na pewno gdzieś będzie, na jakimś spotkaniu autorskim, jechać tam, kupić na miejscu, wsadzi wam, tak jak no Ania poszła z książką, jakby na przykład gdyby nie było, już do kupienia, więc dobrze jest sobie iść, dostaniecie fajny autograf, będziecie mieli rewelacyjną przygodę i możliwość pobycia kilku chwil z facetem, który zrobił w życiu naprawdę niesamowite historie. No i wart jest poznania. Dobra, na razie trzymajcie się. Recenzja taka sobie. Książka rewelacyjna. Więc nie sądźcie książki po recenzji. Ani po mnie. I jeszcze raz polecam. Trzymajcie się.